Moja historia ze szpitalem jest bardzo długa, taka jak jest historia tego szpitala, ponieważ w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku rozpoczęłam studia wtedy na Akademii Medycznej w Lublinie i był to rok, kiedy też otworzył się szpital. Także pierwsze zajęcia jako student miałam w nowo otwartym szpitalu i potem kontynuując studia tutaj odbywałam wszelkie zajęcia, potem staże podyplomowe, a po stażach podyplomowych zostałam zatrudniona w Zakładzie Radiologii Zabiegowej. Wtedy to się wprawdzie nie nazywało Zakładem Radiologii Zabiegowej, a samodzielną pracownią naczyniową. No niemniej jednak to był zalążek. Bo muszę powiedzieć, że zakład startował z bardzo ubogiego posiadania, to znaczy pracowni angiograficznej i pokoju. Było bardzo skromnie, ale ambicje mieliśmy ogromne i aspiracje. I takim momentem zwrotnym było wydarzenie, mianowicie młody człowiek doznał urazu nerki i z bardzo masywnym krwiomoczem przyjechał do szpitala. I wszystko wydawałoby się, że no, tok postępowania mógłby być klasyczny, no, masywny krwotok, uszkodzona nerka, aż się prosi zabieg operacyjny, ale pacjent był hemofilikiem A. I w danym momencie wkroczenie operacyjne w ogóle nie mogło mieć miejsca. Pacjent trafił do pracowni angiograficznej. Badanie pokazało, że jest ogromny pseudotętniak, z którego ten pacjent krwawi. I właściwie wtedy była taka błyskawiczna decyzja. My po prostu, będąc już tam cewnikiem w tej nerce, żeby zobrazować uszkodzenie, my po prostu zamkniemy tą tętnicę wewnątrznaczyniowo, wprowadzając materiał, <clears throat> który zamknie krwawiące naczynie. No, byliśmy, proszę Państwa, wtedy posądzeni o eksperyment na człowieku, o nieetyczne zachowanie. Była burza w gazetach, w prasie, wszędzie. No, trwało to przez pewien czas, ale wygenerowało jedną rzecz, która spowodowała, że raptem staliśmy się najlepiej wyposażonym i najlepiej istniejącym wtedy w Europie ośrodkiem radiologii zabiegowej, bo takie zdarzenia chodzą parami i dosłownie rok później pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego słyszał o tym wydarzeniu, bo wszystkie gazety o tym pisały, i pojechał na narty do Zakopanego i doznał tam urazu nerki. I powiedział, nic innego nie chcę, tylko proszę mnie wieźć natychmiast do pracowni radiologii zabiegowej w Lublinie, ja tu chcę być leczony. I oczywiście no, praktycznie była to bliźniacza sytuacja i proszę Państwa, wtedy pierwszy sekretarz to był trochę bohicar, jak to się mówiło, i okazało się, że pół Piętra w szpitalu zostanie zaadoptowane na zakład radiologii zabiegowej. Powstały dwie najbardziej wtedy nowoczesne na świecie pracownie angiograficzne z najlepszymi aparatami. Dwie sale anestezjologicznego przygotowania przy pracowniach, sala konferencyjna, sala, y, y, gabinet lekarski, no i wreszcie szef też się doczekał gabinetu. Można to w prawie, że w kategoriach jakiegoś cudu opowiedzieć, ale to zapoczątkowało erę radiologii zabiegowej w Lublinie, ale przede wszystkim w Polsce.